150 lat tradycji zamknięte w jednym budynku. To jak wejście do dobrze strzeżonego sejfu z fajansową duszą. Kiedyś był tu bank, przez lata niszczał. W środku sala z kolumnami i witrażowy świetlik. Dziś wszystko lśni na nowo, odrestaurowane z dbałością o każdy detal. A budynek zamiast pieniędzy przechowuje coś znacznie cenniejszego: historię włocławskiego fajansu. Jeśli myślisz, że fajans to tylko babcine talerze, musisz tu wejść. Każdy eksponat dowodzi, że włocławski fajans potrafił wyprzedzać swoje czasy. Odważne formy i wzory konkurowały z trendami światowego wzornictwa, a wśród nich pikasiaki inspirowane sztuką Picassa z kolekcji Grażyny Sowińskiej-Guźleckiej, córki projektanta Jana Sowińskiego. Zrobione ręcznie, malowane sercem, wystawione z dumą. To opowieść o przedmiotach, które przez dekady były częścią naszych domów. Tu się nie chodzi jak po galerii, tu się chodzi jak po wspomnieniach. Każdy motyw powtarzany setki razy, ale nigdy tak samo. W każdej kresce podpis człowieka, który ją namalował. Ten kobalt nie jest niebieski, on jest włocławski. Głęboki, intensywny, symbol miasta i jeden z najpiękniejszych kolorów polskiego wzornictwa. Tu nie ma przypadkowych rzeczy, każda przeszła przez czyjeś ręce i przez czyjeś życie. Skarbiec Fajansu to hołd dla twórców i ich dzieł, które przetrwały próbę czasu. Miejsce, w którym historia spotyka się z kolorem i w którym każdy znajdzie kawałek siebie, bo jedni kochają złoto, a inni mają kobalt w sercu.